Dzień dobry. Chciałam Wam dzisiaj coś pokazać odnośnie siatki na jastrzębie. Zobaczcie, mam tutaj taką siatkę. Kiedyś, dawno, dawno temu, nie wiem ile lat, jeszcze to drzewo było małe. Ten dom był dosyć mały. Kupiliśmy tą siatkę. Do tej pory wytrzymuje. Całkiem fajna. Tylko tak myślę sobie, że nie mieliśmy zbytnio wtedy pojęcia, jak ją kupowaliśmy, że te oczka jednak są spore. Nie wiem, ile one mają, 8 na 8. Jakoś tak. No siatka jeszcze jest. Wszędzie nie przerywa się, nie murszeje. Ale nie wiem, 6 lat ją chyba mamy. To jest siatka, która miała chronić kury przed jastrzębiami. O, mój kogut. Pamiętacie, jak parę lat temu dałam film, jak nam jastrząb wleciał? Prawdopodobnie wleciał taką szczeliną między siatką a furtką, którą kiedyś tutaj miałam. No ale już od tamtego czasu szczeliny nie ma. Kur mam niezbyt dużo. Kurczaków trochę więcej niż kur. Może tak tego nie widać, bo one wszędzie chodzą. Miałem kurczaków więcej, gdyby nie to, że mimo tej siatki coś mi kurczaki wykradało. Oczywiście już takich dużych nic mi stąd nie weźmie, bo one są za wielkie, żeby je unieść. Ale takie małe właśnie kurczaczki, jak ta chodzi. One mają, nie wiem, 3 tygodnie chyba, a może nawet nie. Ta kurka miała 7 kurczaczków, bo jej podłożyłam 7 jajeczek. Teraz ma 5, nie wiem, gdzie jest piąty, gdzieś się schował. Takiego czarnego jeszcze ma, małego. No, dwa mi zniknęły. Jak tylko wypuściłam kurę, tak dwa od razu zniknęły. Wcześniej właśnie w takiej postaci takich drobnych kurczaczków chyba z 15 mi zniknęło, jak nie więcej. Słyszałam tylko krzyk kury, więc przylatywałam, no ale już wszystko było za późno, śladu po kurczaku nie było. Ani śladu piór. O, jest tam ten czarny, widzę. Maluszek jeszcze sobie chodzi. Tu jest. No i tak się zastanawiałam, co to wykrada te kurczaki. Myślałam, że sroka, bo niektóre sroki by przeleciały chyba przez te siatki, przez te kratki w siatce. Na pewno przylatują gołębie, bo już nieraz widziałam, jak potrafią tak wymierzyć, Żeby przez tą siatkę, przez te oczka właśnie wpaść, porwać co jest do zjedzenia kurom i wylecieć. I podejrzewam też, że sroka też tak przylatywała, właśnie wybierała mi te kurczaki. No nie byłam w stanie ich utrzymać. Jedyne co mogłam trzymać się w kurniku chyba przez 2 miesiące, byłyby takie duże nie do porwania. No ale to trochę głupie jakoś jak dla mnie. Tak więc niestety straty mam w kurczakach. Szkoda, bo miałam śliczne kurczaki. Wszystkie jajka, które podkładałam kurom, to się zamieniały w kurczaki, wykluwały się. No i słuchajcie, tu usłyszałam też wrzaski kurze. No film jest teraz nagrany po czasie, także już nie jest na żywo, kury już uspokojone. Przyleciałam, patrzę, co się dzieje. Kury w wielkim strachu, wszystkie krzyczą. Kurczaki pochowane w pokrzywach, w trawach, gdzie tylko. Patrzę, a tu złoczyńca, ten, który mi porywał właśnie te kurczaki. Proszę bardzo. Nie wiem, czy to jest pustułka, bo się akurat na ptakach nie znam za bardzo. W każdym bądź razie to prawdopodobnie ona mi tutaj przylatywała przez siatkę, no bo jest na tyle mała, na tyle mały ten ptak, będę mówiła, żeby ktoś się mnie nie przyczepił, że mówię pustułka, a to nie jest pustułka na przykład. Pokażę wam z tyłu, jak ktoś się zna, to może stwierdzić. No niestety ptakowi się nie udało. Zaplątał się w siatkę. Nie wiem, czy z kurczakiem, czy bez kurczaka. Udusił się na tej siatce, no i zaplątał się w skrzydło. Tutaj część go wyplątałam, ale właśnie tego skrzydła nie mogę mu wyplątać. Będę musiała siatkę rozciąć i ptaka pochowam chyba, prawda? Bo to piękny ptak pod ochroną. Widzicie? No szkoda ptaka. Znaczy i moich kurczaków też szkoda. Mi to zawsze każdego życia szkoda. Ale konkluzja sprawy jest następująca. Siatka chroni przed większymi drapieżnikami. Przed takimi już wielkości tego ptaka, wielkości sroki, wielkości gołębia już nie chroni. Żeby wam pokazać, jaki to duży ptak, o, to jego ogon jest wielkości mojej dłoni. Czyli on jest jak dwie moje dłonie, nie? No i skrzydła, jak się rozłożył, to też są spore.
No i to tyle. Na pewno warto taką siatkę kupić, ale następnym razem jak będę kupowała, no to już z drobniejszymi oczkami, żeby chronić te kurczaki małe. O czym kiedyś nie pomyślałam. Myślałam, że to tylko jakieś jastrzębie duże tutaj będą wpadać. Okazało się, że nie. Nawet takie drapieżniki. Dziękuję wszystkim za wizytę na moim kanale. Pozdrawiam i do zobaczenia następnym razem.